Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić coś naprawdę fajnego, czyli <laughs> wymieniać się z elfami, tak. Czyli skraftujemy sobie bardzo potężną rzecz. Aż chyba widzę za dużo tego elementium narobiłem. E, tutaj mamy pylon i kiedy to uzbieramy, mamy komplet. E, z kolei kiedy mamy to, możemy zrobić takie bardzo fajne rzeczy. Tutaj widzicie już miejsca, gdzie gra mi sugeruje. Czy mogę? Przepraszam bardzo. Położyć ten. Dziękuję. <laughs> Pylon. Trochę za głośno są te moby. Chyba trochę za blisko nich się rozłożyłem. Ale to nic. Ustawię je sobie na nieco ciszej, chociaż tak już są bardzo wyciszone. O! I układając ostatni pylon, zakończymy konstrukcję tego, co właśnie robię. I mamy. Mamy gotowy altar. Teraz wystarczy, że z tego, co kojarzę, aktywuję go. O, tylko muszę się upewnić, jak to się robiło. A, muszę mieć Terra Steel, ok. O, było, dobra. Tutaj. Nie wiem, po co Terra Steel odłożyłem zupełnie gdzie indziej, ale no, wraca do tej skrzynki. I teraz zrobię coś, na co wiele osób zapewne czekało, czyli walkę z bossem. A... Aha. Za mało gruntu jest. Dajcie mi sekundę. Oj, okazało się, że to wszystko wchodzi na teren, gdzie miałby być przeprowadzany rytuał, więc zamiast rozwalać sobie tutaj tyle rzeczy, po prostu przesunę się z nim nieco. Okej, ponieważ y, cały ten altar mi troszkę zawadzał, musiałem go sporo odsunąć, bo wchodził mi i na tę płytkę, i na portal, musiałbym je wszystkie niszczyć, żeby mógł tutaj być. Więc jest dobre dziesięć metrów dalej, to powinno wystarczyć, żeby mógł się odpalić. Więc tak, przede wszystkim fajnie by było wziąć do niego jedno żelazo, żeby go uruchomić. Zawsze mi się przyda trochę hejsta, żeby szybciej biegać. Nie wspominając już o tym, że będę mógł dzięki temu łatwiej sklepać bossa, bo to nie tylko unikanie, ale też doganianie go, kiedy on cały czas się teleportuje w tej nazad. Więc tak, tutaj żelazo, poproszę speeda i myk. Wiem, że powiedziałem haste, ale chodziło mi o speeda. <laughs> I uwaga. O Jezu, co znowu? Co to jest tu? Aha.
Uwaga, chwila prawdy. Powinien się wreszcie móc odpalić. No, gdzie jeszcze? Tutaj jedna płytka. No litości, nawet nie wiem, który to z tych bloków, chyba ten. Zadziałasz wreszcie? Ło. Ja sobie to ściszę, wam najwyżej ściszę już. Nie, dobra. <laughs> Chciałem przekrzykiwać się z tym, a potem wszystko wyciszyć, ale to bez sensu. Zmniejszę głośność do dwudziestu pięciu procent chociaż, bo jest naprawdę źle. Dobra. Mykcie. Hehe. No co, ale mam na tym stanąć niby, tak? Tak chciałbyś. Chociaż to chyba się nie odpala, dopóki nie załaduje się do końca. Na początku to tylko sobie tam jest. Ała, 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 trafił mnie, ała, dostałem, obrywam, ojej. Ojej, Jezu, prawie zginąłem. Jeszcze mnie te nietoperze biją. I przypadkiem postawiłem kloca. <laughs> Spadła, typie. No nie, jeszcze mnie, ała, wszystko mnie bije tutaj. Przyciszę sobie, bo wiem, że to jest dość głośne. I co? Chyba możemy zaczynać. Uuu. Czemu nie wziąłem rewolwera ze sobą na tę walkę? Chodź tu. Chodź, bandyto. A! Gdzie mnie kwasisz? Wypadł z tym kwachem. Mykcie. Ała. Aha, ale go robię. Oj, on mnie trochę też. O Jezu. O Jezu, nie. Nie rób mi tak. Rób mi inaczej. Jezu, jak mi H P zjechał. No, umrzesz ty czy nie? Mnie chyba nie trafi tak łatwo. Ała. Ła! O nie, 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 nie. O Jezu! Wepchnęło mnie z powrotem. <laughs> Dobra. Muszę wykorzystać to, że on nie atakuje aż tak agresywnie i się trochę wyleczyć. No właśnie, to on się tepie w te najgorsze kałuże tego swojego dziadostwa różowego.
A, gdzie się przysuwasz? Gdzie się przysuwasz, cymbale? Nie wiem, czy one się respią, jak ja go biję, czy... Dawaj, chodź tu. A! <laughs> Puszczaj mnie! Puszczaj mnie! Chamie! Zostaw mnie, chamie! Umrzyj! Umrzyj! Bo ja umrę. Będzie mi źle. Aha, mam cię. Ojej, a ty mnie. Dobra, jakoś idzie. Strasznie słabo się teleportuje typ ostatnio. Kilka razy się tepnął tak, że dostał w cymbał, a nie musiał wcale dostać. Aha, łeb ci wystaje zza kamienia. Oho, odpala się. <laughs> Co tym razem? <laughs> Zbudowanie pola bitwy na półpłytkach to był najlepszy pomysł. <laughs> Co za typ? No zobaczcie to. Czy ja jestem w stanie go w ogóle uderzyć, czy on takie będzie respić, dopóki nie będzie ich dość? Chyba się zbugował. Także jakby ktoś chciał wiedzieć, jak zbugować bossa z botanii, to wystarczy zrobić mu arenę na półpłytkach. No, w końcu się ruszył. Ale chyba nie powinien aż tak długo tych mobów respić. Wydaje mi się, że to było coś nie tak. Mykcie. Nie chowaj się za nietoperzami. O, siema. Za mną też się nie chowaj zresztą. Mam cię. Dobrze, umarł. A, jeszcze żyje. Muzyka się wyłączyła, a typ jeszcze żył. Bez sensu trochę, ale okej. O Jezu, jakie to było intensywne. Wiecie co? Ja bym go zaatakował jeszcze raz, ale tym razem bardziej przygotowany. Muszę tylko wziąć swój rewolwer i zaczynamy drugą walkę. Tutaj jesteś, typie, dobrze. Mogę też wziąć te, zawsze to się przyda. I chyba będę gotowy do walki. Ła. Dobra, nawet nie umarłem. To już jakiś sukces. To jest załadowane. Um, to też sobie załadujemy, tylko tak. Na offhand to. I zaczniemy walkę od ostrzelania go z kusz, a potem będziemy już mieć rewolwer dla niego. Myślę, że się lekko zdziwi. Tylko jeszcze jabłka mi są potrzebne. To zamiast kilofa, a to tu. Dobra, idealnie. A, no i Terra Steel.
A, nie trafiłem! <laughs> Ała, sam się trafiłem. O, ej, jak dostał. Aż się trzy razy teleportował typ. Chodź tu. Muszę podejść na blisko, żeby mu, o, wygarnąć ze wszystkiego. Dobrze, ładnie bardzo dostaje, naprawdę. Niestety obrażenia na tym bossie yy, mają górny pułap, jaki mogą osiągnąć. Jezu, prawie mnie już zabił typ. <laughs> Ała, nie, nie rób mi tak. Bo ja ci zrobię tak. I będziesz płakał. A, szybko, ładuj. Dobra. A, <laughs> truciznę rozsypał. Giń. Giń. No umrzyj. O, wszędzie to. Dobra, dajemy radę. Haha, tylko udawałem, że cię tam nie widzę. O, tu. O ty dziadu, tepnął mi się. Tak mi zmarnować amunicję. Ostatni strzał w tym magazynku. Gdzie on jest? O Jezu! Nie, o nie, tak się nie robi. Na, nie tak się umawialiśmy. Jezu, jeszcze psy się wpierdzieliły. <laughs> Zabieraj to. No nie, wszystko na mnie teraz lezie. Trader się jeszcze zrespił. W samym środku walki z bossem zrespił mi się trader i jego lamy plują do mobów, które na nie ruszyły. Co to jest w ogóle za... Jezu, moby się między sobą tłuką. Doskonale. Nie jestem w stanie przeładować nawet chwilowo, dopóki te moby mnie atakują cały czas. No i ostatni strzał poszedł. Jezu, te małe gówniaki są tak irytujące. Nie mogę tego trafić nawet. Ała! O nie, nie, nie. No, zdechnę sobie zaraz. A, ty też. Dobra, e, teraz są już tylko zombie. One nie są w stanie nawzajem się sprowokować do ataku. Więc trzeba gówniaka wykończyć, a potem psa, żeby mnie nic nie ganiało za szybko. Ała, ginę. Aha, okej. Paradoksalnie będąc silniejszym... Halo, proszę spierdzielać. Dziękuję, o kurde. Ty, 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 ty mi się nie respisz. Dobrze. O, jak? Którędy? O Jezu. Za dużo Seven Daysów grały. Umieją chodzić po skosie. <laughs> Nie, nie wszystkie. Jak widać. Dobra, stanę tak, żeby mieć idealny kąt do zrzucania. Ha. Jestem za dobry w Seven Daysy, żeby mnie porobiły zombiaki. Dobra.
Czas powtórzyć rundę drugą, bo to tak nie będzie, że mnie mob zabija. Tak być nie będzie. Tym razem spróbuję jeszcze czegoś innego, ponieważ na ustawkę wziąłem ze sobą kolegę. <laughs> Doskonale. Chodź jeszcze trochę, golemku. Pokażemy im, kto tu rządzi. Co ty na to? Bierz go. Gorzej jak on zdechnie tak głupio od tych ataków. Wziąłem flary, ale flary chyba nie działają. <laughs> Ła! Uh! No. Serio, psie rąbańce mnie będą zabijać teraz. Dobra, wymieniam te flary, bo to jest jakaś żenada. Dobra. O nie! Uhuhu, prawie mnie... O, truł. Ała. Dobra. Ile tych psów tu się respi? No to jest niemożliwe. No wreszcie. Teraz tylko małe wróżki zastrzelić i można tłuc do bossa. Czy on próbuje się schować za golemem, żebym to ja strzelił w golema i miał przerąbane? Jezu, prawie mi się to udało zrobić właśnie. O! Dobra. W sumie, dopóki on nie jest jeszcze zbyt agresywny, to ja spróbuję przeładować. Tylko niech mi się odnowią te, dobra. I... Tak, mam... O nie, o nie, o nie! Wiedziałem, wiedziałem, że, wiedziałem, że mu się to zaraz odnowi i zdechnę. Wywalaj z tym kundlem! Jezu, no zdechnę sobie. I teraz się będą na mnie respić cały czas te pola. Jezu, ile tych psów jeszcze? O, ginę. Tutaj, a jednak nie. Dobra. Zbiję mu trochę H P, poczekam na kolejną falę i dopiero wtedy wrócę do rewolweru, bo to jest bez szans. Żebym wtedy przeładował już. Teraz póki mogę, to muszę się regenerować. Muszę się przygotować i lama się pluje z psem. Doskonale. Nie chowaj się za wróżkami, typie! Co jest z tobą? Nawet muzyki nie muszę pod ten fragment podkładać, to jest piękne. Dobrze.
Za każdym razem, jak chcę mu z wyskoku pierdzielnąć i zadać bardzo duże obrażenia, to musi dostać te głupie wróżki i akurat wtedy je zrespić. I całe obrażenia one tankują. Niesamowite. A te psy to już w ogóle jest psiesada. No, tym razem mu wróżka nie siadła. O, a teraz, teraz znowu się za nią schował, cwaniak. Chodź tu, ja nigdzie nie idę. Ty musisz podejść do mnie. Co prawda to ja cię wyzwałem do walki, ale to ty musisz się pofatygować. O nie, zaczął. Druga faza. Dobra, teraz mam mało życia, więc poczekam, aż zrespi mi moby. O właśnie. Aż się muzyka wyłączyła z jakiegoś powodu. Okej. O nie, czarny szkielet. Ten mały zombie zaraz mnie dojedzie. Dziękuję bardzo. Dobra, dajemy jeszcze radę. Tylko trzeba wiedźmę. Chociaż bardzo fajnie, że tłucze agresywne moby, ale no. Chyba ją one zaatakowały <laughs> przypadkiem. Dobrze, wściekłe kundle trzeba w pierwszej kolejności. Ech, halo, długo jeszcze będziesz respić, typie? Jest, dobrze. O nie, o nie, o nie. Prawie mnie wrzucił to. Na psy nie będę marnować tej broni, bez przesady. O, pies się odtegował. Myk cię, ale dostał, patrzcie. <laughs> Bo nie ma szans. Yeah. I piesa też. A co? Golem, jak się trzymasz? Myk, już trochę gorzej, co? A, i on nawet... Ała! Dobra, on jednak wie, że to ja go biję. Myk cię, ała! Myk? Dziękuję. Teraz zobaczmy, co ma trader dla nas. Czy ten pies jest dalej wścieknięty? Już przestał. Trader mi gdzieś zniknął. Nie! Nie. Tu, sio. To usuwam. Jezu, czemu to? Czemu mój kilof stał się kwiatkiem? Ua! Przestań mi respić psy! Psie rąbańcu. No. Lama mnie będzie pluła. Wypad. Niby chciała psa, a omylała prosto na mnie. Czy on zabił mi tradera? Nie, dobra, trader żyje. No, nawet nie stracił H P. <laughs> I ma rozdymkę, doskonale. Co ja dostałem? Yy, dwa Epic Shader Grabagi i Gaia Spiritów sporo. Zobaczymy, co można z nich zrobić.
Epic Shader Grab Bag. Można z niego zrobić całe nic. Okej, bardzo się cieszę. A z Gaia Spiritów można zrobić Ex Nihilo Generator. O kurczę, to brzmi jak plan. Tylko trzeba mieć to coś. Mana Lens. To jest y, Mana Spreader, czyli ulepszony Spreader. Y, jakieś itemki z moda, których nie znam. Gaia Spirit Ingot. Astrolabium. Fajnie, fajnie. Kolej... Czemu ta peleryka, przepraszam, się robi? Myślę, że to są kamienie, Jezu. Ej, fajne rzeczy. Mana Storm Charge. Boże, co to jest? Life Aggregator, okej. Ej, fajne. I Fugal Tiare można też mieć. Niektóre rzeczy są naprawdę zajebiste. O, talizman czarnej dziury. Można dzięki niemu tworzyć dziury budżetowe. I traderze, jak mnie zepchniesz z wyspy, to będę naprawdę zły. I widzę, jeden ten jest potrzebny, żeby zrobić ramki end portalu. W zasadzie to brakuje mi już tylko Eidolona, żeby... Tak, Eidolon i możliwe, że jeszcze trochę muszę podnieść altar mój. Tak, Celestial Altar, czyli muszę rozwinąć mój altar o jeden tier i potem zająć się też, o Jezu, co ja robię, Eidolonem i wtedy będę gotowy, żeby tworzyć ramki i iść do endu. Tymczasem póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!